Witam serdecznie na moim kanale Byki. Dzisiaj dla Was czytanie miesięczne na luty dwa tysiące dwudziesty czwarty. Oczywiście przypominam, że czytanie jest ogólne i nie będzie rezonować ze wszystkimi. Proszę nie dopasowywać na siłę czytania do siebie, tylko brać to, co pasuje, traktować jako wskazówkę, podpowiedź. Tym bardziej, że to czytanie jest długoterminowe, więc no, trzeba też brać pod uwagę, że może być tak, że będziecie na przykład słuchać na początku, a może na końcu dopiero coś się wydarzy, tak jak tu jest pokazane. I teraz tak, z jaką energią wchodzicie? Co jest podstawą tego? Co pomaga lub przeszkadza? Co odchodzi? Co przychodzi? O, pięknie. Co w głowie, w myślach, w planach? Jaka jest energia przy Was? Z zewnątrz. Czego nie wiecie, czego się nie spodziewacie i wynik. U. A dlaczego? Tu takie smutacy. Jest pokazane koło fortuny w odwrocie jakaś zmiana. Jakaś zmiana losowa. Niekoniecznie dobra. I wy tu możecie przeżywać chyba przez to. Czyli uwaga na zmiany, na wyjazdy, na zmiany terminów. I jest pokazany giermek, giermek monetowy, czyli coś rozpoczynacie. Może jakąś pracę, może szkolenie, może podnoszenie kwalifikacji, jakieś kursy, nowa osoba, może młodsza osoba. To jest wasza energia, byk, panna, koziorożec. I król buławiany w odwrocie. Jeżeli zaczynacie jakąś relację z jakąś osobą, to uwaga, bo król buławiany nie jest korzystną energią, to jest osoba bardzo tutaj manipulująca, rządząca, czyli ona tutaj decyduje, decyduje i narzuca, co kto ma robić. Może być tak, że ktoś nie jest zadowolony, jakaś osoba, tu jest baran, lew, strzelec, ale niekoniecznie, to może być mąż, szef, ojciec też może być. I tu jest pokazane, że może być niezadowolony z tego, że wy tutaj podejmujecie jakieś nowe działania. Mogą być jakieś spięcia, kłótnie, jakieś konflikty. Tutaj nawet i dochodzi do jakichś takich agresywnych sytuacji przy tej energii. Łamanie prawa również. Czyli tutaj zasady są złamane, jakieś... Ktoś tutaj jest bardzo egoistyczny.
Zapatrzony w siebie. Czyli nie wiem, czego to będzie dotyczyć. Czy to będzie dotyczyć tego nowego, co powiedziałam, czy ta osoba to jest osoba, która jest ważna dla Was i ona będzie niezadowolona z tego, co Wy chcecie robić, albo tutaj też nie jest, w tej energii jest pokazane, że nie umiemy zapanować nad tym, co się wokół dzieje. Czyli nie ma tej sprawczości. Jakby brak działania. Król buław, czyli energia buławiana, gdzie jest dużo ruchu, energii ognia jest w odwrocie, czyli albo jest przesada, albo w ogóle nic się nie dzieje i jakby ten ogień się gasi. Czyli nie ma zapału. Czyli może być tak, że wy podejmujecie jakieś, jakieś, jakieś kursy, ale zapału w tym nie ma. Albo jest osoba, która was tutaj gnębi gdzieś przy czymś. No. No różnych tu może być. Ja muszę tutaj wziąć i sobie wybrać jakąś taką historię, bo musiałabym wszystkie historie opowiadać i nie ma tyle czasu. Więc tutaj jest pokazane, że taka sytuacja może być, że wy coś rozpoczynacie, a osoba nie jest zadowolona, albo nie potraficie się zdecydować też na jakąś tutaj nowe działania, czy podpisywanie umowy. Dlaczego? Dlaczego? No, co jest podstawą tego? Jakieś informacje tu. Tu też jest pokazane umowa. Umowa na okres próbny. I teraz co? Umowa na okres próbny, trzeba by było ją podpisać. To jest podstawą tego, żeby się tutaj dowiedzieć jakiejś prawdy, żeby się zastanowić, pomyśleć, może poszukać też jakichś informacji. Giermek e, mieczowy to jest plotkarz, taki e, ciekawski, wścibski, więc może trzeba tutaj zasięgnąć gdzieś jakichś informacji od osób trzecich, które tą wiedzę mają i wtedy dopiero będziecie coś z czymś ruszać. A może trzeba się tutaj z kimś pokłócić, bo ten giermek w odwrocie to on się kłóci, jest pyskaty. I wtedy, co tu jest pokazane? No tu jest, są bliźnięta waga wodnik. I tutaj jest znowu też wodnik. No jest gwiazda. Co wam pomaga? Pomaga wam coś z przeznaczenia. No te dwie karty zawsze ja mówię, że one podobnie, nie? Bo tutaj jest coś z przeznaczenia, jakaś nadzieja, e, bycie na firmamencie, czyli jakieś spełnienie marzeń, tu jest sukces, czyli stawianie na siebie, pokazywanie siebie, bycie w centrum zainteresowania, czyli co wam pomaga? Lew wodnik, tutaj znaczy lew wodnik może wam pomóc jako osoby, jako personalnie, ale może być również tak, że wam pomoże, że wy postawicie na siebie i przyjmiecie to, co przyniesie wam los. Czyli idziecie zgodnie z przeznaczeniem.
Czyli nie patrzycie na osoby, które wam na przykład są nieżyczliwe, które wam przeszkadzają, które was gdzieś obgadują, tylko idziecie zgodnie z tym, czego, co tam jest dla was przeznaczone, jak to wy to czujecie. Co odchodzi? Uwolnienie się od czegoś, od jakiegoś manipulanta, od jakiegoś kłamcy, jakaś tutaj, od jakiejś firmy nieuczciwej. No tu w magiku to jest ten czaruś taki, który gada dużo, albo osoba, która kłamie. Tutaj też jest brak sprawczości, brak spełnienia, brak, czyli że coś się nie udaje i odejście, czyli uwolnienie się od czegoś. Informacje też przychodzą jakieś. Albo o tej osobie, albo o tej jakiejś sytuacji, o jakiejś firmie, nie wiem. Czyli e, nie wiem, czy to, to będzie dotyczyć tej osoby, która też może jest tym samym tutaj w tej, w tej energii magika, czy to jest jakaś całkiem inna osoba, bo tu przychodzi znowu, no i pięknie, no. Gwiazda, gwiazda, szóstka, szóstka. Bardzo fajnie się połączyły. Coś ma tutaj, jakieś znaczenie mają te, te dwie, tutaj te podwójne karty. Bo nawet gdyby były osobno, nie? Gdzieś tam gwiazda, gwiazda tam gdzieś i ten szóstka, szóstka, ale one się połączyły razem i są podwójnie razem, czyli to ma znaczenie jakieś. Jakieś to ma znaczenie, żeby się poddać temu przeznaczeniu tutaj. Iść i stawiać na siebie. Chociaż ta szóstka jest w odwrocie. Ta szóstka jest w odwrocie. Może być, że lew i wodnik tu coś mają na rzecz. Jakieś osoby. Tu też jest baran, lew, strzelec. Ale może być, że e, całkiem inne tutaj będzie czego innego dotyczyć. A tu jest przychodzi, że przychodzi ta gwiazda. Czyli przychodzi to przeznaczenie. Ale uwaga też. Może być tak, że w tej szóstce tutaj będzie odwołanie jakichś wyjazdów. Też trzeba uważać. Może to jest przeznaczenia. No, tu są przeciw, przeciwne te energie. Czyli może, żeby nie przesadzić, tu jest nadzieja, otwarcie, ufność. Bo tu wam pomaga, a tutaj przychodzi. Czyli może, żebyście też yy, tak w równowadze, bo tutaj jest równowaga w szóstce buław, czyli zrównoważone jakieś podejście do działań, a tu brak równowagi. Szóstka to jest tak równo. Czyli jeżeli będziecie coś robić, to żeby to było zgodne z takim jakimś balansem. Żeby to było w harmonii takiej.
W głowie natomiast wy tu macie co? Wy macie piątkę. I tu czwórkę, czyli wy tutaj jakieś kłótnie gdzieś z kimś mieliście, czyli macie jakieś konflikty gdzieś w głowie, które się już dawno zakończyły. Tu wam się gdzieś coś przypomina. Wyjście o jakieś pieniądze tutaj może być, że jakieś pieniądze. Wyjście na zewnątrz, zakończenie tych konfliktów, czyli wy tu chcecie jakby polubownie coś załatwiać. Bez awantur, bez kłótni. Gdzieś dzielić jakieś pieniądze, gdzieś otworzyć się też, wyjść, nie blokować się, czyli może być, że związane z jakąś taką osobą tutaj, tą energiczną. I to może być, że to jest osoba. Siódemka i siódemka. Siódemka kielichów, siódemka buław. Jaka jest energia przy was? Nie umiecie być asertywni. Za dużo sobie wyobrażacie. Czyli ta wasza wyobraźnia, ona doprowadza do tego, że za bardzo ufacie innym i nie widzicie nic złego w jakiejś tam osobie. Jesteście otwarci e, uczuciowi bardzo i tutaj wierzycie może na słowo i przez to tu jest pokazane, że nie walczycie o siebie. Czyli jakby się poddajecie jakiejś energii, poddajecie się jakiejś osobie. Nie stawiacie tutaj jakichś warunków. Ta siódemka tutaj mówi, że no jakby okłamujecie też siebie samych, bo macie za dużą wyobraźnię, czyli że wierzycie jakby na słowo komuś. Może być również tak, że ktoś się poddaje. I uwaga, bo tu w tej siódemce to jest też jakieś przesada, jeśli chodzi o alkohol, o używki, wejście w jakąś taką odmienny stan świadomości. Duży wybór też czegoś. Może być tak, że nie potraficie się opanować gdzieś, żeby za dużo dla siebie bierzecie, że chcecie za dużo. Tu jest bardzo dużo rzeczy i chcielibyście wszystko. A tu może być tak, że sami siebie okłamujecie w czymś i powinniście jakby się przeciwstawić. Tu jest brak asertywności.
Zakochanie się też, ale takie zakochanie się, czy, czy zauroczenie się czymś, czy po prostu takie wejście w taką energię takiej e, euforii takiej, że po prostu tutaj jakbyście założyli te różowe okulary i tutaj nic nie widzicie złego i nie trzeba się bać. No i wy tu tak wchodzicie w tą energię, że wszystkim zawierzacie i wszystko tutaj widzicie w tych różowych okularach, także nie widzicie żadnego zagrożenia. A tutaj z zewnątrz jest pokazane, że jest jakaś jednak coś jakieś ukryte, jakaś iluzja. Iluzja, jakieś kłamstwa, jakiś strach, rak ryby. Nic się tu nie dzieje z tą osobą, czy z tą, tu jakieś, tu jakiś brak seksu, brak kontaktów, brak działania, brak jakieś problemy po prostu tutaj w rozpoczęciu czegoś, bo coś tutaj jest ukryte. Osoba, sytuacja, ale z tą osobą się tu nic nie dzieje. Jeżeli to jest osoba z zewnątrz, to wy z tą osobą nic nie robicie. A jeżeli e, macie plany coś robić, na razie nic się nie dzieje. Może to jest gdzieś ukryte w waszych głowie gdzieś. Nie mówicie o tym komuś, nie wiem. Czego się nie spodziewacie? Bliźnięta, waga, wodnik, ale tutaj jakieś kłótnie z jakąś osobą. I to jest wasza energia, waga, byk, że wy tu stawiacie na swoim. Może ktoś przyjść do was i będzie chciał się tu z wami pokłócić. I wy będziecie stawiać na swoim tu jednak. I znowu piątka. Czyli ta piątka, co wy macie w głowie, to ona się tu pojawia na dodatek z piątką kielichów. Czyli tu pokazane jest, no jest pokazane, że będzie jakiś smutek, żal i kłótnie jakieś, poniżenie jakieś, jakieś nerwy jakieś tutaj. Pyrrusowe zwycięstwo, stawianie na swoim. Rozżalenie, jakiś smutek, jakieś żałoby, jakieś tutaj rozmyślanie, żałowanie czegoś, no nie wiem. I kłótnia, i kłótnia, i walka.
Tu jest to w głowie, że wy nie chcecie tego. A tu, a tu się jednak to odwrotnie dzieje. Czyli że jednak tutaj, nie wiem, a jest pokazane, że trzeba postawić na swoim. I tu są te energie te, tych, tego giermka i rycerza w odwrocie, czyli tu jest pokazane jakby energia agresywna. Agresywna w tym sensie, że słowa, słowa. Tutaj mogą być raniące słowa. Wypowiadane raniące słowa. As, as, no jakieś nowe rzeczy, tutaj pomysły, ale tu coś się nie, nie może ziścić, czyli nie może się zadziać. Jeszcze to jest ukryte, czyli jeżeli ktoś się stara o dziecko, to tutaj jest problem pokazany. Wiele podejść do, do ciąży, jest problem, bo tu z zewnątrz. <clears throat> Czyli z zewnątrz jest jakiś problem. A tu jest pokazana cesarzowa, czyli jeżeli postawicie na swoim, to jeśli chodzi o tą ciążę, bo tutaj mówię do takich osób, to tutaj no będziecie się wykłócać o coś, nie wiem, z jakimś medykiem, nie wiem, może. Coś z przeznaczenia, no to też tutaj zazwyczaj się mówi o ciążach, ale jeżeli są próby, raz się udaje, raz się nie udaje. Raz się <clears throat> udaje, a potem się nie udaje. Czyli tu może być różnie. Bo tutaj może oznaczać ta karta również dziecko. Ta karta może oznaczać dziecko i problem. I tutaj jest jakieś, jakieś medyczne ingerencja pokazana, no, żeby mieć to dziecko, ale tutaj niestety widzę, że coś się tu nie udaje jednak. No przykro mi to powiedzieć, ale niestety tak tu wychodzi. Mimo to, że wydajecie jakieś duże pieniądze, to tu niestety coś się nie udaje. Akurat w tym miesiącu, może na przyszły miesiąc będzie lepiej. Rozwodów tu nie widzę. Żadnych jakichś takich separacji nie widzę. Mogę widzieć problemy tylko w związkach albo dotyczące jakiejś, jakiejś osoby, które są obok tego związku, obok tych związków, obok tych relacji, gdzie y, mogą się tu jakieś osoby pojawiać e, takie trudne, agresywne, kłótliwe, z którymi nie można się dogadać.
Ale tu wy, jako ta na przykład cesarzowa, bo tutaj jest reprezentantka byka, może być, że sobie poradzicie tutaj z tą agresywną energią, postawicie na siebie, <clears throat> ale nie obejdzie się tutaj bez jakichś problemów, bo tu jest pokazane, że będzie dużo spięć i smutków, żalów i płaczu. Nie wiem. Czyli tu bym radziła wejść w real i jednak, żeby się asekurować, czyli być asertywnym, żeby nie dać sobie wejść na głowę, bo tu jest pokazane, że tak jakbyście pozwoliły na wszystko, pozwolili na wszystko, żeby ktoś wam wszedł na głowę. Tak ja tutaj widzę. Może to dotyczyć również pracy. Może dotyczyć pracy. Aż dwie piątki mieczy się pokazały, no i te energie tutaj tych, no to jest jakieś spięcie, jest pokazane, no i ten król buław, który jest w odwrocie też, jakieś pokazane są spięcia. A wy tutaj się pokazujecie jakby osoby ugodowe, osoby ugodowe, ale tu mi się wydaje, że nie obejdzie się bez, niestety, bez jakiejś kłótni. No i są jakieś tajemnice też, jakieś tajemnice. Tutaj też jakiś romans, który się zakończył, też z zewnątrz jakieś tajemnice. No i siódemka mieczy, rada, żeby uważać, bo tu właśnie widzicie, no jest jakieś, coś jest ukrytego, coś tu ktoś za waszymi plecami robi pod osłoną nocy i to jest jakaś manipulacja, kłamstwo. Czyli nie dać się oszukać, uważać na złodziei, oszustów. No siódemka też będzie mówić, żeby zaplanować coś, tu zmienić jakąś strategię też, jeżeli działacie gdzieś tu musicie gadać i tu się kłócić gdzieś z kimś, to musicie tu sobie zaplanować jakąś strategię z tą osobą, która tutaj może być bardzo trudna w rozmowie. No. I uwaga na jakichś złodziei, kłamców, oszustów. Szczególnie jeśli wchodzicie w nowe relacje, bo tutaj może być, że jakieś zakochanie, jakieś zauroczenie. I ten giermek monet też może mówić o jakichś młodych osobach, które się pojawiają. To jest Urus. E, ten, nie Urus, tylko... No, Urus, dobrze mówię. Dobrze mówię, Urus. Tak, Urus i tutaj jest tak. Z energii porządku czerpię siłę i życiową mądrość. Przodków, przepraszam, z energii przodków czerpię siłę i życiową mądrość. Czyli trzeba się po prostu zastanowić, czy jakichś błędów nie popełniacie, które były popełniane kiedyś, nie wiem, są powielane gdzieś przez członków rodziny na przykład. Ale tutaj, jeśli chodzi o, tą, o ten, o ten urus, to jest to pozytywne, pozytywna energia, zwycięskie wychodzenie z konfliktów, poprawa zdrowia, głębokie osadzenie w świecie materialnym. No on też przedstawia jakby byka, nie? No ten tur przedstawia jakby byka. Tak, tutaj podkowa, szczęście. Czyli tutaj musicie e, uważać, żeby nie powielać jakichś schematów rodzinnych, ale również jest pokazane, że pozytywnie tutaj wyjdziecie. Materialnie bardzo dobrze, zdrowotnie bardzo dobrze. Jestem inna, jestem różna. I tu jest takie przesłanie. Czy to naprawdę takie pocieszające, że jest się jak wszyscy inni? Prawda jest taka, że osoba, która nie różni się od żadnego jednolitego wzorca bez względu na wzorzec, ukrywa swoje prawdziwe ja. Urodziliśmy się wyjątkowi i powinniśmy żyć jako wyjątkowe istoty. No. Czyli każdy, każdy jest inny i każdy działa inaczej, każdy podchodzi do sytuacji inaczej. Każdy jest wyjątkowy. Czyli to, że ktoś tutaj jest pokazane w tej karcie, że ktoś jest różny, no to nie znaczy, że jest zły. Jest przesłanie takie, żeby być, no w tym wypadku takie przesłanie e, mówi o tym, żeby stawiać na siebie, czyli to, co tutaj ta gwiazda u was się pokazuje, żeby stawiać na siebie, bo jesteście jedyni w swoim rodzaju i trzeba zadbać przede wszystkim na siebie, o siebie, tutaj jest pokazane, żeby spełniać swoje marzenia, żeby tutaj ten sukces był, że wy tutaj e, jakby ufacie w to, że jesteście ważni. No. Tu są bardzo pozytywne energie oprócz tej. Mi się tu nie podoba ta siódemka, ale tu są pozytywne te przesłania. Tak więc tyle dla Was. Serdecznie Wam dziękuję za wysłuchanie. Proszę o lajki, subskrypcje i komentarze i do następnego razu.